Jestem już z Wami, mam na imię Andrzej i porozmawiamy sobie o figurach geometrycznych, bryłach itd., które możemy wykorzystać przy projektowaniu struktury larpa. Od czego zaczniemy? Nie, nie musicie projektować swojego larpa w żaden sposób, w żadnym systemie, ani na żadnych figurach. To są tylko narzędzia, których możecie użyć, żeby było Wam prościej, żebyście nie zgubili żadnych danych. Jeśli zależy Wam na tym, żeby larp na przykład opierał się o jakąś strukturę lub żeby wątki lub zagadnienia były rozłożone czy to równo, czy żeby mieć pewność, jak są rozpisane. Emi przed chwilą mówiła o systemie, gdzie można w tabelce zaznaczyć sobie, jaką osobę, jakie priorytety wątków na nią przypadają. Ja opowiem Wam, jak możemy to rozrysować na ruchomych bryłach 3D, ale po kolei. Struktury różnorodności, czyli wielościany, struktury ruchome. Mam kilka pożyczonych od Piotra Milewskiego elementów prezentacji, które prezentował jakiś czas temu przy okazji Hardconu Z, na którym wykorzystał projektowanie struktury opowieści przy pomocy sześcianu, ale po kolei. Bardzo prosta relacja, prawda? Proste dwie osoby połączone w jakiś sposób. Proste projektowanie przy pomocy socjodramu. Socjodram to wykorzystanie techniki, w której bierzecie jakąś relację, czy bierzecie pozycję powiązania postaci osób, powiązanie wyników waszych badań, czy czegokolwiek i rozrysowujecie je na grafie. Rozrysowujecie sobie pozycje grup, rozrysowujecie, jak powiązane są postaci, osoby, albo co je łączy, co je dzieli. Dowolne powiązania możecie rozrysować sobie, opisując je w ten sposób. Tworzycie socjodram, tworzycie graf, tworzycie rysunek, strukturę, na której narysowujecie, nanosicie kolejne dane. Ale typowe cztery postaci powiązane na krzyż, nie ze sobą. W każdy sposób, w każdej formie możemy powiązać i rozpisać sobie powiązanie postaci. Nie zapomnimy wtedy, kto z kim się zna. Bardzo łatwo. Nie zapomnimy, kto z kim ma powiązany wątek, żebyśmy zobaczyli, kto ile ma wątków, żebyśmy zobaczyli, jakie mają charaktery. O, 5 osób. Pięcioosobowa grupa na larpie. Co zaraz nam przyjdzie?
Nic nie wiem na ten temat.
Proste powiązanie jednej osoby z czterema. Widzimy rozrysowanie relacji jednej osoby z czterema innymi. Możemy oznaczyć sobie kolorami, możemy oznaczyć w dowolny sposób, który sprawi, że w czytelny sposób będziemy mogli odczytać relacje, pozycje naszych postaci. Dlaczego właściwie to robimy?
Jeśli preferujecie robić to w głowie, notować na karteczce, rozpisywać to na kilku stronach albo przypisać cyfry, jest to opcja. Rozrysowanie tego na strukturze graficznej umożliwia dwie rzeczy. Jeden, jeśli dołączycie instrukcję, co mieliście na myśli, wystarczą proste punkty. Punkt oznacza osobę, kreska oznacza relację. Albo punkt oznacza osobę, czerwona kreska to pozytywna relacja, niebieska to negatywna. Dowolna osoba, która weźmie wasze notatki, będzie mogła zerknąć i bardzo szybko zrozumieć, co na nich jest. Graficznie, szybko i bez przebijania się przez długą ilość tekstu. Ale pentagram. Najbardziej klasyczna forma zapisu socjograficznego na larpie. Stabilny, niektórzy jak Drakan twierdzą, że po prostu nudny, ale czy wiecie, dlaczego on jest stabilny? Mamy 5 osób. Udaje nam się rozłożyć relacje w ten sposób, żeby zawsze jakoś stabilizowały się. Nigdy w dowolnym układzie relacji, poza bardzo złym designowaniem albo bardzo celowym działaniem, nikt nie znajdzie się w pozycji jestem sam i nie mam nic wspólnego z nikim. Ponieważ nie da się utrzymać w ciągu larpa identycznie silnej, identycznie mocnej, identycznie zbudowanej relacji z więcej niż jedną, dwoma osobami. Możemy przyjaźnić, nasza postać może przyjaźnić się z kilkoma, ale zawsze z kimś spędzi więcej czasu, na przykład z osobą po prawo, z kimś będzie trzymała się lepiej, ale nigdy nie będzie tak, że poświęci więcej niż tej jednej, dwóm osobom większość swojego czasu. A w ten sposób pozostałe mają miejsce dla siebie nawzajem. To jest dość specyficzne i stabilne projektowanie, od którego możemy łatwo wyjść, łatwo sobie rozpisać, rozrysować, które w bardzo prosty sposób pozwala nam nanieść postaci. W zeszłym roku napisałem larpa Krew nie woda na 15 postaci. Ostatnio Drakan zapytał mnie o jego projektowanie i dlaczego wykorzystałem strukturę, o której zaraz Wam dodatkowo opowiem. Powiedziałem mu tak. Przy 15 postaciach, jeśli chcę je rozrysować, mogę rozpisać je na 3 pięciokątach, 5 trójkątach, jednym piętnastokącie albo 2 siedmiokątach i gwieździe. To zaraz Wam wyjaśnię, dlaczego gwieździe. Dowolną ilość graczy możemy znaleźć sposób, żeby je rozpisać na strukturze i wtedy znaleźć sobie przestrzeń do tego, żeby mieć pewność, że wszystko się zgadza i wszystko tam nanieśliśmy. Ale przy większych ilościach graczy, przy tym, kiedy powstaje więcej pięciokątów czy dowolnych trójkątów i tak dalej, pojawia się problem, a jak powiązać ze sobą te struktury? No mamy, załóżmy, że mamy 5 pięciokątów na larpie, 25 osób i chcielibyśmy je powiązać. Wtedy z pomocą przychodzi nam projektowanie w trzech wymiarach, ponieważ z pięciokątów złożyć możemy figurę 3D złożoną z pięciokątów, bryłę pięciokątów. Za chwilę... Uwaga! Załóżmy, że mamy postaci rozpisane na czwórkach, na kwadracie. Ale możemy rozpisać je na sześcianie. Możemy rozpisać frakcje na sześcianie. Dochodzą nam nowe połączenia, nowe możliwości opisu i nowe możliwości strukturyzowania gry. Zauważcie, co nam to daje. Możemy założyć, że jeśli każdy z rogów jest postacią, możemy przyjąć, że na danym boku opisujemy jeden wątek. Wtedy wiemy, że każda z postaci ma trzy wątki opisane strukturalnie, przypisane postaci i możemy na tym boku rozpisać dowolne notatki, rozrysować dowolne połączenia między nimi. Nie zgubimy nic. Dowolną figurę, dowolną strukturę możemy rozrysować i stworzyć. A co więcej, kto z Was bawił się w dzieciństwie klockami albo takimi patyczkami, które dało się łączyć w figury? Aha. A teraz, kiedy pracujecie z zespołem, możecie wziąć je, stworzyć sobie waszą figurę i wiecie co? Przyczepić na niteczce karteczkę, opisać każdy wątek i mieć fizyczną, zabieralną i możliwą w dowolnym momencie sprawdzenia strukturę waszego larpa opisaną w każdej pozycji. Bo możecie nanieść na to postaci, wątki, relacje, powiązania, zapotrzebowania logistyczne, każdy jeden element waszego larpa na jednej prostej figurze, która jest do waszej dyspozycji i możecie ją pokazać i zobaczyć. Do tego to ja za chwilę wrócę. Do tego też. Wyobraźcie sobie figurę, bryłę złożoną. Pomyślcie o bryłach. Bryły dają wam możliwość projektowania w trzech wymiarach. Bryły da się narysować nawet na płaskiej powierzchni. Uczyli nas tego w szkole. I nawet jeśli przez większość mojego życia uważałem to za bzdurną nudę, ostatnio odkryłem, że mogę w ten sposób rozpisać swojego larpa w ten sposób, że kiedy wyślę mojemu współpracownikowi, współtwórcy, czy komuś, kto chce puścić mojego larpa na drugim końcu Polski, graf, na którym rozpiszę mu wszystko, on znajdzie te informacje, bo okej, zobaczmy sobie bryłę. Bryły sześcianu pierwszy raz użył KUL-a na Hardconie Z, dość skutecznie. I popatrzcie, rozpisujemy sobie, powiedzmy, że postaci na rogach. Możemy wykorzystać na przykład linie je łączące na pozytywne relacje, a przekątne na negatywne, ale możemy też uznać, że każda z kwadratów jednocześnie będzie wątkiem. I mamy już dwie zmienne. Widzimy, że zobaczmy ten dolny, nie mam wskaźnika.
Podziękować. Załóżmy, że to jest wasza postać, o której teraz mówimy. Ma dwie powiązane ze sobą postaci, jedną negatywnie nastawioną lub niepowiązaną z nią. Wątek opisany na zielonym. Możemy na tych liniach opisać, co je łączy, możemy dopisać zapotrzebowania logistyczne, zapotrzebowania, co potrzebujemy dokształcić. Jeśli rysujemy i piszemy wątki, które już zrobiliśmy, albo relacje, które opisaliśmy w kartach, widzimy na bieżąco, czego nie zrobiliśmy, co możemy zgubić, czego nam brakuje. I po kilku pierwszych próbach bardzo szybko wyłapujemy to, że przestajemy tracić czas na zastanawianie się, czy ja to już zrobiłem, czy to jest gdzieś zapisane i na sprawdzanie 16 razy kolejnych plików, czy umieściłem to w tej karcie. Bo jeśli to umieściłem, zaznaczam. Jedno po drugim. Jak właściwie stoimy z czasem? Ale jak dobrze, to doskonale.
Jeszcze 2 minuty.
W ten sposób możemy zaprojektować larpa. Ale dlaczego możemy chcieć? Ponieważ możemy w ten sposób ułatwić sobie życie. Jest mnóstwo narzędzi i sposobów pisania larpa. Możemy w milion sposobów zaprojektować i stworzyć naszego larpa. Możemy przemyśleć strukturę i przyjąć założenie, że nasz plan, nasz pomysł na tego larpa nie wymaga idealnej ścisłości. Czasami mamy larpa, w którym nie musimy mieć pewności, że każdy ma dokładnie tyle samo wątków, albo że każdy z każdym ma relację. Ale czasami szukamy sposobu, żeby się nie zgubić, żeby rozpisać to wszystko, żeby znaleźć odpowiednie struktury, które umożliwią nam sprawienie, że się nie pogubimy. To równie dobrze może być opisem 15 osób, może być opisem 25 osób na larpie. Rekordowo chciało mi się to rozpisać na 19 koncie, ale wtedy, jeśli weźmiecie na przykład program graficzny tego i nakładacie warstwy, które są dostępne w niemal każdym podstawowym programie graficznym, możecie przeskakiwać między warstwami połączeń, zobaczyć, które wasze postaci są połączone, które łączą ze sobą wątki, komu musicie co dostarczyć, komu musicie coś wydać przed grą, komu musicie przygotować materiały dodatkowe i o kim na Boga nie zapomnieć, że mamy mu wysłać maila z potwierdzeniem, co z rekwizytów ma zabrać. Bo przeskoczymy kolejne warstwy i wiecie co, czerwonymi liniami połączymy na przykład relacje, niebieskie w kolejnej warstwie będą oznaczały, kto właściwie z kim jest powiązany, a na żółtym oznaczymy kółeczkiem lub gwiazdką to, kto z graczy na przykład ma otrzymać od nas ważny rekwizyt numer 1. I nieważne, że główny mistrz gry albo osoba odpowiedzialna za logistykę, czy ktokolwiek pójdzie sobie akurat odpocząć, zaśnie albo pójdzie zjeść kanapkę na śniadanie o 17, bo wcześniej nie zdążył. Wystarczy, że odpalimy plik, klikniemy na zakładeczkę logistyka i wiecie co? I bardzo szybko widzimy, co właściwie mamy.
To jest tesseract, to znaczy jest to czterowymiarowy sześcian. Jestem zmęczonym człowiekiem, wybaczcie mi wymowę dowolnych słów, których źle wymowię. Najchętniej położyłbym się gdzieś i polewał wodą. Tak. I wiecie co? To jest czterowymiarowy sześcian. Dochodzi nam czas. Bo możemy zaprojektować naszego larpa na sześcianie i stworzyć na przykład przy scenach przesunięcie czasowe, projektując, jakie zmiany zachodzą według naszej wiedzy, to znaczy jakie elementy logistyczne musimy dodać, jeśli pójdzie larp w daną stronę. W dowolną stronę, jak przesuniemy projekt larp, w dowolną stronę, w którą pójdzie nasze założenie, możemy opisać, jeśli gracze zrobili daną rzecz, jeśli dani gracze zabili inne, jeśli dane postaci zabiły inne postaci, jeśli fabuła poszła w tym kierunku, przeskakujemy na dane projektowanie przyszłości, na dany scenariusz i automatycznie przesuwają nam się struktury. Bo uwaga, wiecie co? Bo wystarczy, że klikniemy opcję przesunięcia, na przykład, o, weźmy larpa, w którym decydowaliśmy o czymś w wyborach na przykład. Klikniemy przesunięcie, które sprawi, że dane postaci przesuwają się na swoje pozycje, ktoś inny jest wodzem albo politykiem i automatycznie, ponieważ przyczepione są linie, przyczepione są struktury, zobaczymy, jak przemieściło to postaci między sobą i jak przemieściło to ich relacje. Możemy projektować larpa w czterech wymiarach. Projektując kolejne sceny, kolejne elementy, kolejne aspekty, możemy znaleźć rozwiązania, które sprawią, że nie zgubimy niczego również w czasie. Bo uwaga, wiecie co? W połowie larpa wchodzi wielki event bitwa o 17. I wiecie co? I wtedy zwykle, wiecie, jacy jesteśmy zwykle w połowie naszego długiego larpa, biegając i ogarniając wszystko? Zmęczeni, nie? Pamiętacie to uczucie totalnego zmęczenia, kiedy po prostu już ledwo pamiętacie, jak macie na imię, a co dopiero komu wydacie rekwizyt? Pstryk! Przeskakujemy na rozpisaną opcję strukturalną, która wykaże nam, co komu dać. I nie musimy myśleć, musimy patrzeć na kolor. Patrzeć na kolor zwykle jeszcze mniej więcej jesteśmy w stanie. Jeśli nie jesteśmy w stanie, to znaczy, że robimy larpa w za mało osób. Przykładowe inne struktury. Do każdego larpa jesteście w stanie znaleźć strukturę, na którym go opiszecie. Do każdego. Popatrzcie chwilę na to. Każdy z nich znajduje zastosowanie. Tu macie połączenie pięciokątów. Pentagramy, na których tworzycie swojego larpa, zbieracie w całość. I na przykład jeśli macie larpa pięcioosobowego, okej, może wystarczy wam pentagram, ale kolejne boki mogą być logistyką, relacjami, wątkami, wszystkim. Możecie stworzyć sobie strukturę absolutnie wszystkiego.
I wiecie, są figury, do których nie dotrzecie do ideału, ale to najważniejsze, nie chodzi o to, żeby stworzyć idealną proporcję tego. To jest wasze narzędzie i wasza pomoc. Rozpisanie tego idealnie jest pomocne, ale tak daleko jak dojdziecie, tak daleko jak to stworzycie, jest dla waszym dobrem, bo chodzi o to, żebyście sobie pomogli. Nie musicie stworzyć idealnej bryły. Chodzi o to, żebyście stworzyli tą bryłę w taki sposób, żeby była dla was pomocna. Możecie nie nanieść kolejnych rzeczy, które planowaliście i na przykład poprzestać po pierwszej warstwie, bo uznacie, nie mamy na to mocy. Ale to znaczy, że już jedna rzecz odchodzi wam i będzie wam łatwiej. Pomyślcie o narzędziach. Możecie wybrać dowolne narzędzie na świecie, jakie wam służy, bo nie ma narzędzia, które służy wszystkim. Jedni rozpiszą tabelkę, inni rozrysują coś strukturalnie, jeszcze inni po prostu stworzą to w głowie. Najważniejsze jest to, że są narzędzia dla każdego i możecie je znaleźć, by ułatwić sobie życie. Dziękuję.